Siema, tu Pewny. Biorę Cię na warsztat Twojego uświadomienia. Możesz zmienić swoje życie, jeśli tego naprawdę chcesz. Czyli po prostu zrozumiałeś, zrozumiałaś, że tak dalej nie może być, że w życiu jest ważne coś innego, chcesz coś poczuć, zmienić. I wygląda to tak, że się można spotkać w umówionym czasie i miejscu i mogę Cię wysłuchać. Twoje wszystkie żale, Twoje traumy mogą odejść od Ciebie, jeśli Ty poczujesz, że rzeczywiście tego chcesz, rzeczywiście w końcu został przepracowany czas przemiany. W przypadku rozmowy następuje potem szok, niedowierzanie, że coś może się zmienić, że ktoś Twój system wartości przewrócił do góry nogami, bo on był fałszywy albo skrzywdzony. I to, co było, mija na rzecz tego, co dopiero ma nastąpić. Robi miejsce dla lepszego życia. Jeżeli Ty zdecydujesz się na zmianę drogi życiowej, mogą być to proste cele, a mogą być to cele przełomowe na całe życie. To Ty dokonasz ogromnej przemiany w sobie i pójdziesz drogą przez furtkę, którą Ci otworzę, i osiągniesz sukces i samospełnienie, zadowolenie z życia. Możesz być szczęśliwy, jeśli weźmiesz się w garść i zdecydujesz się na poważną przemianę.